Cześć. Filmik szybki, krótki, bez żadnej obróbki. A długo zastanawiałem się, co zrobić w tym miejscu, tutaj między, między torami, tu gdzie ta zielona plama. I postanowiłem zrobić tutaj betoniarnię, podobno z drugiej epoki, pomijając to. Sam budynek, podobno z drugiej epoki, czyli z grubsza by tu pasował, bo to ma być trzecia, czwarta, no. Jakoś tak. A co udało mi się do tej pory? Więc tak, nie pamiętam. Tutaj okolica tego toru jest zarysowana z grubsza. Tam się jeszcze nic nie dzieje, ale dziać się będzie w najbliższym czasie. Oświetlenie budynków, no w zasadzie wszędzie jest zrobione. Mm. <laughs> Co jeszcze? Tutaj nastawnia, plan się zmienił. Jest większa nastawnia. A teren lokomotywowni to już był pokazywany. Tutaj będzie dworzec, tylko nie ten. Chciałbym jakiś duży kupić. Dobra, lecimy dalej. A tutaj zmodernizowałem, przed chwilką skończyłem, więc jeszcze są mokre plamy. Zmodernizowałem no, ten teren przy torach. Było takie zwykłe gołe pastwisko. Posadziłem tu jakiś dom i jakieś takie gospodarstwo urosło. Tam jest taki najbardziej niedoceniony moduł, a mianowicie kościół, most, tutaj jakiś pogrzeb idzie. Gdzieś tam na wcześniejszych filmach to jest pokazane. No a tutaj rozpierducha totalna. I chyba jeszcze długo, długo ta rozpierducha będzie. Co później? Później stopniowo trzeba zabudować tutaj to wszystko w środku. Tak, żeby tylko jakieś takie miejsce rewizyjne było. Ok. Filmy z budowy betoniarni i tego tutaj placu będę wrzucał na bieżąco. Cześć, dzięki.